Młody, który wbiegł na górę, nawet nie zastukał do drzwi, tylko wpadł jak po ogień.
Y, Panie zarządco, jakiś ślusarz do pana.
Zanim zdołał dokończyć zdanie, stary Mortimer walnął pięścią w stół, aż papiery zatańczyły w powietrzu.
Po pierwsze, synek, to nie jest karczma, żeby sobie od tak włazić. Dlatego wyjdziesz za drzwi i zapukasz, jak przystoi. A jak cię zawołam, to poczekasz, aż kurwa skończę.
Ale y, mnie tu wysłali koledzy z dołu, y, bo...
Wypierdalaj za drzwi i zrób, jak ci powiedziałem.
Ale tam czeka.
Już!
Głos zarządcy odbił się echem po pustym korytarzu. Młody strażnik cofnął się pospiesznie i zamknął drzwi. Minęła chwila, nim odważył się ponownie zapukać i na wyraźne pozwolenie przekroczyć próg.